Yy, no to jest tak, że... Yy, yy,
Nie bój się. Mów, mów, nie bój się. Mów coś, mów, musisz się dobrze sprzedać.
yy, to znaczy, że ja yy, dam radę. Dam radę. Chyba.
Uwierz w siebie, jesteś najlepszy. Mów, mów.
Yy, jak trzeba, to nawet yy, mogę... Yy, co ja mogę, no... Yy, uczę się. O, uczę się. Szybko się uczę.
No, no widzisz. Dobrze, dawaj, dawaj dalej, dawaj dalej.
I na przykład to jak trzeba, to bym jeszcze się też chciał nowego czegoś nauczyć. No bo, yy, jak mówiłem, to ja jestem zdolny i w ogóle ja,
Powiedz mu, że cię lubią, cię lubią, że przyjdą, że zapłacą. Obiecaj mu coś.
yy, yy, ludzie to mnie lubią. Yy, przychodzić będą i, i to tak, że normalnie przyjdą, to jeszcze zapłacą i, i w ogóle yy, mogę na przykład yy, w sobotę do, do drugiej robić. Mogę. Do drugiej będę. Mogę. W sobotę.
Oj, z tą sobotą to trochę żeś przywalił.
Ale nie to, że tak, że jak ta sobota to, że, że trzeba, nie? Cały czas. No po prostu tak, jakby trzeba było to, ale tak, tak kto w sobotę przyjdzie? No ja bym przyszedł, ale... Ale mogę, czego to? To tam do przejścia jest. Dobrze?
Nie patrz na mnie, bo się zorientuję.
E, A, i jeszcze mi się yy, przypomniało, że jak tu yy, wchodziłem, to też taka yy, pani była, co to się pytała, czy tu, czy to, to ja powiedziałem, że jest. Powiedziałem, że jest. Dobrze powiedziałem. Yy, no to, no to jak? Będę, będę miał tę robotę?
I pamiętaj, mnie tu nie ma. Jak wzweszą, to powiedzą, że jesteś jakiś szalony. A teraz no, dawaj. Dasz sobie radę. Spadł. Bum!
Skóra naciągnięta na biały szkielecik. W środku mięśni dziur, flaki i inne flepy. U góry wrzucasz, na dole wypada. Sama zasada, u pana i u dziada.